Get, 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 get low when the whistle go.
Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony oczywiście Chmielu, a to jest jak widzicie dokładnie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Far Cry cztery. Jak widzicie jestem e, w, obok świątyni tej, którą broniliśmy kiedyś. Nazwy nie pamiętam szczerze powiedziawszy i powiem wam szczerze tak, patrzyłem sobie teraz w tym momencie na bronię, uzupełniałem sobie amunicję, takie tam pierdoły przed odcinkiem jak e, miksturki w ogóle, ale powiem wam szczerze tak, że widziałem, że mi się autokusza odblokowała. To jest bardzo ponoć dobra broń, ja niestety nie mam na nią kasy póki co, żeby ją kupić, ale kiedyś ją kupię na pewno. E, Zostajmy przy tych broniach, co są, powiem wam szczerze, nie będę nic na razie zmieniał. I też ktoś mi mówił, żeby najlepiej, żeby kupić e, piłę, tylko piłę, żeby kupić trzeba pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Albo odblokować siedemnaście dzwonnic, także dzwonnicę pasuje bardziej odblokowywać niż chyba kupić tą piłę moim zdaniem, więc będę odblokowywał dzwonnicę i będę miał piłę. Póki co nie mam na nią kasy, więc nie kupię, a, a w sumie pięćset pięćdziesiąt tysięcy to jest, nie ukrywajmy, ale zbyt moim zdaniem chyba dużo. E, w każdym bądź razie, czekajcie, gdzie my skończyliśmy poprzedni odcinek? W ogóle umiejętności, tak, umiejętności, może sobie coś rozdajmy, jakąś umiejętność. E, eliminacja, przeciągnięcie. Aha, to jest, że możemy od razu po eliminacji złapać ciało i przeciągnąć. Trzymaj się celu. Mhm. A to co mamy? Mikstury, mikstury żniwiarza. Nie, dobra, wiecie co to mi się wydaje? Ruchomy cel najbardziej potrzebną taką umiejętnością i w sumie tylko chyba tylko tyle mamy. No, dokładnie tak, wytwarzanie przedmiotów, coś możemy zrobić? Chyba nic. Właściwie to ja bym poszedł sobie popolować na... Najlepiej to by było znaleźć tego niebiańskiego tygrysa, żebyśmy mieli mikstur najwięcej, albo miodożera. Tylko gdzie są te kurwy miodożery głupie? Wiem, że mieliśmy fort przejmować w tym odcinku, ale na razie skupię się na jakichś pobocznych rzeczach, żeby mi się póki co lepiej, że tak powiem, trochę grało. Tu mam misję główną dla Złotego Szlaku, też póki co jej nie będę robił, bo szukamy miodożerów. Może gdzieś bardziej kurwa w naszej okolicy ich poszukamy tutaj. O, tygrys, wilk, jaki. Tam był niedźwiadeł, to nie jest miodożer? Nie, nie, nie. Dziki, kurwa, jak te miodożery wyglądają?
Cyjony, dziki, sambary, jakieś chuje moje. Wiem, że tu były gdzieś, czekajcie, tapir, cyjon, pantera, świniał, świniał, to był taki duży świniał z niego. Dzik, dziczeł, cyjon, tapiry, na chuje, nosorożce, na chuje, mm. Wielki Tybeta, kurwa mać, gdzie to może być? Cyjon, chujon, a nie cyjon. O jest, miodożer. Dobre w kutas, tu jest. No to nic, Tirta i z Tirty jedziemy czymś na miodożera, zajebiemy kutasza i będziemy mieć slot na jedną broń więcej, dokładnie. Tak, to nam się przyda w sumie, bo wiecie, jedna broń więcej i już jest lepiej. Dokładnie tak, czekajcie, kurwa, jak się stąd wychodzi, może być tędy. Za głupia pizda. Za dużo. Namaste, namaste. Bądź pobłogosławiona kobito. A my... A kurwa. Chciałem zrobić taki sky jumping, ale... Chuj jumping, a nie sky jumping. Może po tym? No, chuj. Kurde, uno momento. Tu gdzieś musi być jakaś góra, z której mógłbym... O tak, sky jumping udany. Base jumping bardziej. Ciekawe, czy mi się uda, albo nie, dobra, może bez takiej agresji. Chciałem przelecieć pod tym mostem. To by było zbyt agresywne. Dobra, chyba trzeba spadochron ała rozłożyć. Ha, to było nice, nice option. Kurwa. O. Nie mamy czym podróżować. Więc po linie do góry damy radę. Dawaj, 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 to tylko sto metrów. Tyle co nic. Szybko on się wspina, no kurwa, nie wiem, jakie on ma mięśnie, ale jest... Strasznie szybko się chłopak wspina. Zaraz sobie złapiemy miodożera jakiegoś. Może nawet więcej. O, to czy, czy to to zwierzę po prawej? To jest to chyba. Giń ty głupi kutachu. Czyżbyś to był ty? Jest! Uhu. Nice. Ale to dopiero jeden.
Co ty robisz temu dzikowi? Zostaw go, jebany nekrofil. Nie, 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 ja się go boję. Miodożerce. Że, miodożry... Żreły? Kurwi wąsy, gdzie one się kryją? Pewnie na dnie oceanu. Wow, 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 jakiś niedźwiadeł. Dobra, no jednego za... Co, jeden, jeden? Co tak mało? Nie podoba mi się to, nie, nie, nie. Ni chuja. No kurwa bez jaj, żeby tylko jeden miodożer był na tyle metrów. Koszę to auto. Ja nie wiem, jak można takiego bugu nie naprawić. Cały czas piszę tutaj, że przytrzymam kwadrat, aby zeskoczyć z lotni. No kurwa, to jest jeden update. Wyszło już tych update'ów z trzy, jak nie cztery. Do tego jebanego Far Cry'a i dalej nie naprawili tego debile. Nie wiem, kto to tetował. Ale kurwa, niezłe downy. Co tak świeci? A, to to. Na miodożery przyszedłem tu zapolować. O, nawet sobie łuk wziąłem, żebym był takim typowym myśliwym. Jak się okaże, że kurwa tu nie będzie żadnego tego małego kutasiarza, którego spotkaliśmy przed chwilą, to się załamie. No. Taś, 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 taś. Nie no, może tak się ich nie woła. Taś, taś, kic, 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 kic. Nie, kurwa. Eee, o, jest, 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 jest. Ucieka skurwysyn, ale nie ucieknie. Kurwa. <laughs> Ej, was chyba coś podupczyło. Ja tu tylko na polowanie przyszedłem. A, że tutaj coś odpaliłem, o kurwa. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Co wam tu nie pasuje, kurwa? Oficjalnie proszę się przyznać. No. Coś wam jeszcze nie pasuje?
Ja na tym kurwa siadam. To jest moje od teraz. Ho, ho. Dobra, muszę się uleczyć. Nie mogę dalej na tym siadać. Kto jeszcze? Kto jeszcze? No, chodź tu. Ostatni, pięknie. Jest. Zabiłem go, ale on prawie też mnie zabił. Skurwysyn głupi. Dobra. Ja się czuję w tym momencie fajnie. Ale to nie zmienia faktu, że brakuje nam jednej głupiej kurwa skóry z tych małych głupich zwierząt. Czyżby tam były? Nie, chuj, to kamienie. Kamienie. Kamienie, nie, nie. Kamienie? Nie, to kamienie. O stary, dzięki, że tu zadupcasz, przy okazji sobie uzupełnię troszeczkę zapasów. Mogę ci coś sprzedać, gumę do żucia. To się kurwa opłaca. To jest interes, interes życia u mnie w tym momencie. Uzupełniłem zapasy, a sprzedałem mu gumę do żucia, kurwa. Jestem rekinem biznesu. Hm. Gdzie te downy? No. Kurwa mać głupie miodożery. Zachciało się chmielowi polowania na miodożery. Zachciało się, kurwa. Hmm? Zachciało się, no. No, zachciało się, kurwa, zachciało się. Koszę to w takim układzie. To jest moje. Dzięki. I teraz módlmy się, żebyśmy tu gdzieś spotkali tego na chuja, znaczy nie na chuja, tylko miodoż-, miodożercę. Ach. Tylko pod koła niech wpadnie jeden, jeden. Błagam, tylko jeden. Chyba że mamy już wszystko. Moment, moment, bo może się okazać. A, taki chuj.
Kić, kić, taś, taś. Kiciu, kiciu, gdzie jesteś, kotek? Nie ma skurwysyna. Ma rozmach. Może tu gdzieś. Kić, kić. Taś, taś, ptaś, ptaś. Kiciu, kiciu. O kurwa, gdzie on jest? A. Mm, mm, to nie tak. No kurwa, jeden. Jednego mi brakuje. Skubańco. Skurwysynu, bądź tu gdzieś, bo zaraz mnie chuj strzeli. Aż siadłem z tej windy, znaczy z tego kłada. Jestem gotów. Jestem gotów na walkę. Bądź tu, tylko się zjaw. Zjaw się, to cię roz, rozdupczę. Czas na walkę! O. Jest, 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 jest. Jest. Ho, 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 ho. Kić, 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 taś, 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 giń. Jest. Och, Bogu niech będą dzięki, kurwa. Na maksa. Czy Olstra to jest to. Teraz na nachuje by pasowało iść. Bus. Bus. Kurde. Dobra, wiecie co? W sumie jak już tak odcinek leci, to co, lecimy na, na chuje? Gdzie te kutasy można? Tu był miodożer, czemu ja go nie znalazłem wcześniej? Na chuje, gdzie jesteście? Tu jest na chuj, nie? Nie tutaj. Tu jest kutas. To tu. Zabijemy go. Będziemy mieć portfeli, portfolio. O ile go znajdziemy oczywiście, bo to też nie jest takie proste. Ho, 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 coś czuję, że odpalę sobie swing suit. Znaczy base jumping suit i w ogóle. O, dolecimy tam na tym, na kombinezonie bez przypału. Tak, świetnie. Teraz módlmy się tylko, żeby tu gdzieś na chuja znaleźć. Bo jak nie będzie go, to będzie chujaszczo. Dobra, szybki, szybki, szybki travel to był. Teraz na chuje. Już byłem tu kiedyś. Szukałem ich w tym terenie. Chuja znalazłem, ale teraz znajdę.
Są skurwysyny, mają rozmach. Ale to to. Dobra. Sztuk jeden nam tylko chyba potrzebny, nie? Kurwa, to tapiry. Ach, takie podobne. A takie głupie. Dobra, moment. Tu gdzieś muszą być skurwysyny, się chowają pewnie po krzakach. Czekają tylko na mnie, wiecie? One... To nie, nie, to nie są głupie zwierzęta. One wiedzą pewnie, że ja przyjdę i dlatego się kurwa chowają gdzieś. Ja o tym wiem. Ale złapać takiego, to to też nie prosta opcja. No już kurwa, gdzieś tu... Może ich trzeba wyniuchać. Gdzie jesteście, głupie kutasy? Hmm. Skurwie wąsy, chowają się. Pierdolę. Dobra, wiecie co, nie chcę mi się już szukać tego na hura, a nie chcę mi się zaczynać misji głównych. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Oczywiście widzimy się w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. To by było na tyle i cześć wam wszystkim.